Szybko!
Jeszcze szybko.
Tak.
Okej, i brum, brum.
U, kiełbaska prosto z polskiego sklepu na amerykańskim.
Tak wygląda. Tak wygląda. Super, idealnie usmażona kiełbaska. Pepsi, nie Pepsi, tylko ketchup. You wanna bite? Chcesz gryza? Mm.
Tak.
To jest takie dobre, że, że masakra.
O, o.
Dać więcej ketchupu? Mm? <laughs> Hej! Mm. Najlepsze. Mm. Mm. Cześć dzieci! Właśnie przyszliśmy troszeczkę na rzeczkę, przepłynąć sobie kanu. Także za chwilę będziemy na drugiej stronie tamtej e, wyspy i spróbujemy zapalić ognisko.
Yeah.
Ja! Yeah. Woda, co? Oj.
Come on!
No, no nie wstawaj! Don't get up. Nie wstawaj, Srijoyku. Czekaj. Pokażemy dzieciom.
Tata!
O!
Tata!
Czekaj, czekaj.
Tata! I szybko!
Pokażemy dzieci. O!
Szybko!
Zaraz będziemy szybko szli.
Szybko!
Tu jest mój Srijoy Buku. Tak, i zaraz pójdziemy na drugą stronę.
You're coming back!
Dzieci, jedziemy w tamtą stronę. Tak, a tam jest mój kolega.
Szybko i!
Szybko idziemy. Brum, brum, brum.
Jeszcze szybko!
Okej, pędzimy tam za Markiem, co?
Jeszcze szybko!
Jeszcze szybko.
Tak.
Okej, i brum, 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 brum. Ale fajnie, co? Woohoo! Nabieramy prędkości! Jak motorówka! Zią, zią, zią! Oj, pryskam wodą kamerkę. Tutaj zakręcamy.
They're going!
We are, jedziemy!
They're not.
Marek zaraz nas do, dogoni. O, jak nas wiatr ściąga! Ściąga nas wiatr! Wow, wow, wow. Chyba musimy do tyłu jechać. Pojedziemy troszkę do tyłu i później pojedziemy do góry, co? O, mocno, mocno. Pomóż mi, Buku. Pomóż. Siadaj, siadaj, bo wtedy się przekołysujemy.
La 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 ba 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 ba.
Tak. Okej, cofamy się. Cofamy się.
Potrzeba drzewa dużo, żeby rozpalić.
Drzewa dużo, żeby kiełbaskę usmażyć.
There's a big one over here.
I żeby pokazać tutaj, gdzie jesteśmy, to jesteśmy tutaj nad rzeką. Idziemy tutaj na plażę pokazać. I tak to wygląda. To jest właściwie wyspa. Musieliśmy przepłynąć z tamtego miejsca tutaj, żeby to ognisko zrobić. Uhohoho, ale będą kiełbaski. Normalnie super. Kudos do osoby, która to smaży, która potrafi utrzymać trzy patyczki kiełbaskowe.
Tylko szkoda, że ci, co tutaj byli przed nami, zostawili dużo śmieci, bo to trochę nie halo.
No, szkoda. No trochę nie halo. No ale co?
Ale
Co poradzisz? My wyzbieramy wszystkie śmieci, które możemy. Ale kiełbaski się smażą! Dzieci, spróbujemy teraz was nauczyć kolorów po polsku, a później po angielsku. Więc tak.
A to jest
No tak, to jest kajak. Jakiego koloru jest ten kajak?
czerwony.
Czerwony! A teraz jakiego koloru mamy ten kajak?
Zielony.
Zielony! A po angielsku?
Green.
Green!
Tiger.
A jakiego koloru jest to drzewo? Green, czyli zielony, a po angielsku green. Po prostu super. Czyli tak samo jak kajak jest green, mamy drzewo green, czyli zielony. A tutaj mamy po prostu takie zdjęcie jeziorka. O, a jeszcze co tutaj mamy? Żółte wiosło i taką kiełbaskę. Trzeba i z lewa, i z prawa, i najważniejsze, żeby nie wrzucić do ogniska. Czyli nie nad samym ogniem, tylko powyżej ognia, żeby ona się tak nam pięknie, pięknie usmażyła. O tak. Smażymy, smażymy. Uuu, ale się pięknie zaczynają już rumienić. Dokładnie. Trzeba kiełbaskę smażyć delikatnie nad ogniem, a nie w ogniu. To jest najważniejsza część. Także dzieci, jak zaczniecie smażyć kiełbaskę u siebie na podwórku, to ważne, żeby ją naciąć troszeczkę i troszeczkę tak nad ogniem podsmażyć.
Go on the water.
O, ale to będzie smaczne. Dorośli mogą mieć ketchup. Przepraszam, dorośli mogą mieć musztardę i ketchup, a dzieci pewnie tylko ketchup. Super, super rzecz. I jest po prostu superowo. Kiełbaska jest idealna. Zaraz ją skonsumujemy. I tak wygląda super, idealnie usmażona kiełbaska. Po prostu lepiej być nie może. Zaraz zaczniemy je jeść.
One is nine.
I tak wygląda pieczona kiełbaska z ogniska.
Not one is. Tata, ja nie jadam chlebus.
How's the sausage? You want bread? Chcesz bread? Chcesz chlebuś? Okej. Tata zje to. Ugryź. Mmm. Czy wolisz chlebuś niż kiełbaskę? Aż dziwne. Um. A dinosaur bite. Dinozaurowy gryz. Uuu, ale dobre, co?
Mm.
Mmm.
Mm.
Wujek Marek chyba zrobił idealną kiełbaskę, co? Ja tak myślę. Ale pyszne, pyszne. Popatrz, jaką kiełbaskę tutaj zrobiliśmy. I jest soczysta i idealnie usmażona. Och. A po angielsku by to znaczyło, że jest juicy and perfectly done.
Ona chciała zjeść ona chciała zjeść mi wszystko.
Wszystko ci dać?
Nie, ona chciała zjeść mi wszystko.
Masz, ugryź. No to ugryź, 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 ugryź. Mmm, z keczupem, z keczupem. Weź kawałek kiełbasy. Tutaj jest kawałek kiełbasy, co? Wow! Niesamowite, niesamowite. Wow! W ostatniej chwili uratowałem kawałek chlebusia, bo inaczej by spadł na ziemię. To ja może spróbuję. Mogę ugryźć ja? Nie, nie mogę ugryźć ja? A teraz mogę ja ugryźć? Hmm? Mogę teraz ugryźć ja? Okej. Dostałem pozwolenie, żeby ugryźć od mojego syna, więc spróbujemy. Mm, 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 mm. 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 So good.
Mam buta jest pusta.
Mm. Pusta buzia. Mm.
Kątem. Kątem.
It's not hot anymore. Nie jest gorące. Mm. Mm. Don't bite my... Nie ugryź mojego palca. Mmm. Ale dobre. Mmm. Au! Moje palce ugryzasz. Mmm. I'm gonna bite one more. Mmm. Mm. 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 Bite.
Kątem.
Mm.
Kątem.
Ugryź, ugryź. Mm.
Lebu.
Możesz ugryźć i pochlu- po, podmuchać wtedy. Mmm. Chlebuś też?
Wow! Superowo. Hej, nałożymy troszeczkę Pepsi, nie Pepsi, tylko ketchup.
Awesome water.
I teraz tata zje troszkę.
Awesome, awesome, awesome water.
Mm. Tak. Pięknie usmażona kiełbaska. I dokładamy tylko ketchup. Wow! Wow!
Mmm, yummy.
Po prostu yummy! Kiełbaska z chlebusiem i pyszny ketchup.
You want you, you to take a bite.
I take a bite first.
Yeah.
Ok. Więc ja ugryzam pierwszy. Mmm. Mm. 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 Dobre, co? Mm.
Level
A mam. Chlebuś. Mmm. Najlepsze. Mm. Mm. Dla mnie
Okay. I lubię big bite.
big bite. Duże kawałki, tak? Mm. Najlepsze, co może być. Kiełbaska, chlebuś, smażona na wyspie. Po prostu super. Mmm, so good. Um. Okay. And it's done.
Idziemy do domu też?
Jedziemy do domu teraz. Jedziemy do domu. Tak, ognisko skończyliśmy. Uwaga! Muszę się tutaj przykręcić jakoś.
No.
Wow! W tę stronę. O tak.
Płyniemy!
Enjoy! Pomachajmy dzieciom.
Hello! Bye!
Bye.
Do drugiej strony, bo właśnie byliśmy na wyspie i usmażyliśmy kiełbaskę. A teraz musimy dojechać do miejsca, gdzie mamy samochód zaparkowany, prawda, Srijoy? Wow! Oj, troszkę spadam, muszę troszkę więcej wejść. Uwaga! Tak! Woohoo!
Tata, they're winning.
Tak, wygrywają! Zaraz ich wyprzedzimy. Musimy po prostu nawiosłować troszkę więcej. Tak, szybko! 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 Jedną stroną musimy nawiosłować, musimy tam jechać. Woo! Woo! Tak! I bum, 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 bum. Jedną stronę, żeby dojechać tam, bo musimy tam dojechać. Jest odpływ, także nas ściąga w dół. Musimy dociągnąć, dociągnąć szybko, szybko, szybko. Srijoy, pomóż! Buku, pomóż! Tak, i bum, bum. Raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz, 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 dwa, raz, dwa, raz, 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 dwa, raz, dwa, raz, raz. Ale nam ściąga Srijoy. Wow! Mam nadzieję, że oni dojadą pierwsi. Wtedy nam pomogą troszkę, bo jest ciężko nawet dojechać na drugą stronę. Wow! Ciężka praca, Srijoy, co? O, też tak myślę. Wow, ale mocno pływ, wiosłujemy. Prawa, lewa, prawa, lewa, prawa, lewa. Teraz nauczymy prawa, lewa, prawa, lewa, prawa, lewa, prawa, lewa, prawa, lewa. I bum, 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 bum. I dalej, i dalej. Mocno, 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 mocno. Tak. I wiosłujemy. Lewa, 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 prawa, lewa, lewa, prawa, lewa.